Po 192 dniach zespół Kalwarianki powraca na Mickiewicza 16, aby walczyć o ligowe punkty z nie byle kim, bo z liderem tych rozgrywek Kiza. Klasa okręgowa, grupa Wadowice. Starcie MKS-u Kalwarianki, Kalwaria Zebrzydowska z Niwą, Nowa Wieś Kalwarianka.
MKS
Trenerem zespołu jest Krzysztof Wądrzyk, a desygnował on następującą jedenastkę. W bramce z numerem 12 Kozioł, 5 Sajchuk, 7 Sadowski, 8 Oleksy, z numerem 9 Chobrzyk, 10 Torupa, 11 najlepszy strzelec Kryjak, 13 Frączek, 17 Buraczek, 19 Sermak i z numerem 20 uzupełnia jedenastkę Kołodziej.
Czyli Niwa Nowa Wieś.
Ponad
Trener Mariusz Naglik desygnuje następujących zawodników w pierwszej jedenastce w bramce. Numer 12 Grzegorz Gacur, 2 Piotr Cholewa, 4 Adam Matusz, 6 Dawid Nycz, 8 Michał Matejko, 10 Mariusz Piskorek, 11 Lucjan Stawowczyk, 15 Tomasz Gardyński, 16 Adam Mateja, 18 Patryk Miłoń, 19 Jakub Brzazgacz na ławce.
Dzisiaj arbitrem głównym jest Michał Siemek, do jego pomocy Sławomir Nachel, a także Jarosław Cichoń. Kalwarianka, no za nimi przemawia to, że ta runda wiosenna będzie rozgrywana głównie na jej płycie. Radzi sobie bardzo dobrze, z Białki radzi sobie bardzo dobrze w czwartej lidze. O tym za moment, bo teraz kolejna sytuacja, no gospodarze zdecydowanie lepiej wchodzą w ten mecz.
No i mamy pierwszy strzał oddany w kierunku bramki rywala. Tym razem Gacur musiał mieć się na baczności.
I dopiero starali się nabiegać, ale to nie przyniosło wymiernego efektu. A teraz złe wybicie, jest próba uderzenia. Co za błąd golkipera! Chociaż naprawił teraz swoją błędną interwencję. No ale to mogło być naprawdę...
Sprawił, że teraz podniesie się z krzesełek piłkarze Kalwarii. Niepewne wybicie. Ma Buraczek piłkę na prawej nodze ustawioną, poprawił. Gacur drugi raz interweniuje źle, natomiast już przy dobitce totalnie bez konsekwencji.
Chobrzyka chyba.
Piłka wypada mu z koszyczka, ale nie było tam nikogo z Kalwarii, kto mógłby dobić futbolówkę na pustą bramkę. I drugi raz, kiedy strzał oddawał Buraczek. Tymczasem Niwa ma teraz szansę na gol, ale w ostatniej chwili obrońca blokuje ten strzał. To była pusta bramka na zdobycie bramki w tym spotkaniu.
Sytuacja. Oj tak, zdecydowanie. My tu mówiliśmy o tym, że zespół Niwy no na razie bez takiej jakiejś konkretnej sytuacji, ale teraz to uderzenie i ta próba dobitki jednak zablokowana przez... Ale teraz jednak na offside zawodnik Niwy, gdyby nie chorągiewka w górze, kto wie, kto wie, czy nie byłoby objęcia prowadzenia.
Spalony. No delikatnie nam się już zaczynają powoli zmieniać te statystyki, taką headmapę, jakbyśmy zobaczyli, gdzie toczy się gra, to coraz...
Piłkę, a teraz no błąd, powiedzmy sobie wprost, Dawida Nycza.
A Piskorek też nie jest od tego, oczywiście od zakładania pressingu, również gdzieś tam przy okazji, ale przede wszystkim od strzelania bramek, a tutaj brakuje podań od Nycza czy od Brzazgacza, Patryka Miłonia. Będzie miała szansę Kalwarianka, to jest strzał i prowadzą goście. Pierwszy gol po modernizacji stadionu w Kalwarii Zebrzydowskiej. 1-0 przegrywa Niwa.
1-0 gospodarze, widzimy jaka wielka radość teraz zawodników, no ale nie ma co się dziwić, Jest to prowadzenie, jest to długo wyczekiwane prowadzenie przez gospodarzy, a my widzimy jeszcze raz tę akcję, dośrodkowanie z prawej strony, sprytnie przepuszczona piłka, był tam Rupa, a formalności dopełnia grający z numerem 11 Łukasz Kryjak i to on.
No i
Takie piłkarskie żądła na pewno przydadzą się drużynie Niwy Nowej Wsi. Teraz właśnie ku temu okazja, jest Piskorek w polu karnym, schodzi na lewą nogę, to uderzenie jednak no zbyt słabe.
wyciąga obrońcę Kryjak, teraz jest troszkę więcej miejsca w polu karnym. Dobra ta piłka Rupy wreszcie zagrana, jeszcze będzie oddany strzał Gacur, piłka w rękach bramkarza Niwy, będzie szybki kontratak gości.
Szybko powstrzymana. Otóż końcówka centry i próba uderzenia. No chyba Buraczek był tym zawodnikiem, całym obwodem linię bramkową i na pewno ta bramka była taką ozdobą tamtego spotkania, ale teraz goście. Jest już kilku zawodników w polu karnym i czy będzie rzut karny? Wściekli zawodnicy Niwy, a my wracamy do sytuacji sprzed momentu, kiedy to rzekomy karny mógł być odgwizdany.
Akcję swojej drużyny.
No 10 minut drugiej odsłony za nami.
Nie wiem, Łukasz.
No nie wiem, czy teraz nie było przewinienia, choć
Ależ duża przewaga, to jest 6 na 4, ależ tutaj zdecydował się na strzał, całkiem niezły, miał tutaj problemy Grzegorz Gacur. Było też wiele innych opcji, żeby tę sytuację rozegrać jak na treningu. Z przewagą wychodziła Kalwarianka, rzut rożny tylko z tej sytuacji. No trzeba byłoby zapytać, czy są gospodarze z takiego o przebiegu sprawy zadowoleni. Piskorek, Dudzic, a także Chrapek, kolejny piłkarz, który grał w Ekstraklasie, nie strzelą gola, to pytanie, jak może się udać to inaczej. Teraz była świetna szansa, piłka zmierzała ewidentnie do bramki Krystiana Kozieła. Zaniepokojeni piłkarze Kalwarianki, ale nie ma jeszcze remisu w Kalwarii.
no gdyby tylko to było celne uderzenie, naprawdę dobre do środka. No teraz Chrapek faulowany, o coraz goręcej na murawie. Natomiast też jestem ciekaw tych przepisów, jak to jest, bo no ja pamiętam jeszcze, że dawniej faktycznie trzeba było odsunąć mur. Natomiast teraz, no ta sytuacja może być kluczowa w tym meczu.
No właśnie i to na to chciałem Ci zwrócić uwagę. Tam Wiktor Kołodziej wraz z Karolem Buraczkiem najpierw wzięli w kleszcze Krzysztofa Chrapka, a potem jeszcze doszło do jakiejś sytuacji między nimi, a także do wymiany, ostrej wymiany zdań z arbitrem. No i proszę Państwa, to się wszystko kończy tym, że Wiktor Kołodziej został ukarany najpierw żółtą kartką, z tego co widzimy, i potem jeszcze jedną żółtą i w konsekwencji czerwoną.
No ale
Gra w osłabieniu.
słuchajcie od piłki, jeśli zawodnik rozpoczął rzut wolny, no to się nie gwizdało, natomiast one są elastyczne cały czas w tym wypadku, no teraz pofrunął jak do siatkówki.
Tak, tam była ręka, tam było zagranie ręką. Dokładnie tak. To jest chyba dobra decyzja sędziego, mimo tych wielkich pretensji.
No kontrowersji jest tutaj co niemiara w ostatnim fragmencie gry. Zobaczmy, dośrodkowanie dobre do zawodnika, no ale tutaj takie Ale też nie możemy dziwić się temu, że tak troszeczkę spuścili z tonu gospodarze. No ale teraz znów fatalny błąd i jeszcze chyba gorsze machnięcie się zawodnika Kalwarianki. No ja nie wiem, jak ty powiedzieć otwarcie, to już trzeci bądź czwarty raz, kiedy taka sytuacja no ma miejsce, a teraz jest gol! 2-0 dla gospodarzy. No i po takim błędzie Gacura, który no później spowodował rzut rożny, jest 2-0. MKS Kalwarianka prowadzi i powiększa przewagę w tej wirtualnej tabeli.
Bardzo dobre dośrodkowanie. Zobacz, Szedrupa, ktoś inny wziął się za stałe fragmenty gry. Od razu mamy tego lepsze efekty. O ile się nie mylę, zaryzykuję, że to Dawid Frączek strzelił gola, przepraszam, Adam Frączek.
Przy tych trafieniach raczej mało miałby do powiedzenia każdy inny bramkarz, natomiast o tym już mówiliśmy, jak te bramki padały, z czego. Natomiast teraz Kalwarianka może pójść po bramkę numer 3, tym razem udało się wybronić sytuację Gacurowi. Jeszcze nie koniec, jeszcze piłka w 16, uderzenie na bramkę.
Jego bramki już mogło nawet 3-0 być tutaj na stadionie w Kalwarii Zebrzydowskiej. Dobre widowisko w drugiej połowie, znacznie lepsze niż pierwsze.
Zamknąć to spotkanie na 3-0, ustawić już ten mecz, no ale na razie muszą skupić się na obronie, bo przypominamy, oni od 60. minuty grają w osłabieniu po czerwonej kartce Kołodzieja. Teraz dobre zagranie, jest grający z numerem 7, Chrapek, Chrapek, ależ wymanewrował teraz przeciwnika, no i Chrapek po tym jak mówiliśmy o tej agresji, teraz w sportową złość nam pokazuje, jest gol kontaktowy, jeszcze tutaj będzie się działo.
No najwięcej z tego tercetu ofensywnego zawodników Niwy Nowej Wieś robi Chrapek. Na nim była też czerwona kartka. Tutaj po akcji Zwaryczuka i Nycza Chrapek świetnie odnalazł się w polu karnym i lewą nogą po długim roku czwartej ligi. To wtedy właśnie Kalwaria zajęła najlepsze miejsce w okręgówce wadowickiej, bo siódme od czasu spadku z czwartej ligi. Ten sezon już jest całkowicie inny. Niwa Nowa Wieś ma szansę na kolejnego gola, natomiast piłka zatrzymała się na bramkarzu, na jednym z obrońców Kalwaria.
My jeszcze wracamy do tej sytuacji. Tutaj wygrany pojedynek grającego z numerem 8 Michała Matejko, który rozgrywa to spotkanie naprawdę nieźle. Sporo nam się dzieje teraz na stadionie przy Mickiewicza 16.
No ale
Dłuższe zagranie, ależ teraz błąd! Jest sam na sam sytuacja dla gospodarzy. Jeszcze nawinął swojego rywala, grający z numerem 17 zawodnik Kalwarianki. To jest koniec! Ależ zabójcza kontra! Ależ to był rajd! I tutaj naprawdę wielkie brawa, czapki z głów dla zawodników Kalwarianki, a chyba Buraczek tym, który kończy.
brawa, brawa, wielkie brawa dla Kalwarianki, bo to była idealnie przeprowadzona kontra. Najpierw jeszcze nawinięcie obrońcy i stracona szansa na sytuację sam na sam, ale potem dobre podanie do Huberta Paździorko, który od kilkunastu minut gra jako ten ostatni z przodu, wysunięty zawodnik Kalwarianki.
My sobie Zobaczmy jeszcze na tę sytuację.
I wielka radość w Kalwarii Zebrzydowskiej.
Teraz zobacz, jak tutaj sprytnie przełożył, nawinął swojego przeciwnika grający z numerem 17 Buraczek, więc to nie on strzelał, a strzelał zawodnik z numerem 21, ten, który wszedł na murawę w drugiej części, Hubert Paździorko. On daje zwycięstwo Kalwariance 3-1, koniec tego spotkania, ależ zabójcza kontra i wykończenie tego meczu w dziesiątkę. Nawet potrafili zdobyć bramkę i ukąsić rywala po raz ostatni w tym meczu.
Mamy zmianę lidera w wadowickiej okręgówce. Niwa Nowa Wieś pozostaje z 34 punktami, ale zmienia swoją pozycję. Jest wiceliderem. Tymczasem Kalwarianka, Kalwaria Zebrzydowska wskakuje na pierwsze miejsce z 35 punktami i tak przezimuje do rundy wiosennej.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o to otwarcie stadionu w Kalwarii Zebrzydowskiej 3-1.